Witajcie, moi widzowie. Teraz będę miała dwa kanały. Jeden, co oglądacie, i drugi dopiero powstanie. To taki krótki film. No to cześć. No i jeszcze wstawię taki jeden teraz z tych filmów, co będą na tym drugim kanale. No i mam nadzieję, że będzie Wam się dobrze oglądało. Uwaga, włączam. Oj, zgasło mi. No. No to cześć i życzę Wam miłego oglądania więcej takich filmów. Hej!